Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj chcemy wyznaczyć współrzędne środka odcinka A B, czyli korzystamy ze wzoru na środek odcinka, czyli zapiszmy sobie. Jeżeli mamy te dwa punkty, no to każdy punkt ma dwie współrzędne x oraz y. Żeby to nam tutaj pasowało do wzoru, to współrzędne pierwszego punktu zaznaczę jako x jeden, y jeden, a współrzędne drugiego punktu jako x dwa oraz y dwa. No i podstawiamy. x jeden to minus dwa, dodać x dwa, czyli sześć przez dwa, średnik, no i tutaj mamy y jeden, czyli minus jeden, dodać trzy, podzielić przez dwa. Minus dwa plus sześć to będzie cztery, cztery podzielić przez dwa to dwa, minus jeden plus trzy to dwa, dwa podzielić przez dwa to jeden, no i współrzędne środka odcinka to punkt dwa, jeden. Żebyście zobaczyli, że faktycznie tak jest, to możemy to sobie także, zobaczcie, narysować tak szybciutko. No i teraz mamy tak, minus dwa, minus jeden, punkt A, następnie sześć, trzy, punkt B, no i szukamy środka odcinka, czyli mamy dwa, jeden, dwa, jeden gdzieś tutaj. No i faktycznie wygląda na to, że to nam się zgadza, że ten nasz punkt S podzielił odcinek A B na pół.